Zadanie numer 2. Zaprojektuj doświadczenie potwierdzające wpływ temperatury na szybkość reakcji wydzielania siarki z roztworu tiosiarczanu 6 sodu pod wpływem kwasu solnego. Przeprowadzamy doświadczenie. Mamy wykazać wpływ temperatury na szybkość wydzielania siarki z roztworu tiosiarczanu, czyli na pewno będą musiały być dwie probówki. W jednej i w drugiej znajduje się roztwór tiosiarczanu 6 sodu. Do jednej i do drugiej dodajemy kwasu solnego, bo wydzielanie siarki zachodzi pod wpływem kwasu solnego. Mamy wykazać wpływ temperatury, więc numerujemy zestaw pierwszy, zestaw drugi i zaznaczam, że jedną z probówek ogrzewam. I dostaję 0 punktów. Dlaczego? Bo temperatura miała być jedynym czynnikiem, którego wpływ badam na szybkość reakcji wydzielania siarki. Gdzie widać, że jest to jedyny czynnik? No, teoretycznie zaznaczyłam temperaturę, ale skąd ja wiem, że w jednej probówce i w drugiej znajdują się identyczne objętości roztworu tiosiarczanu o tym samym stężeniu? Nie ma tego napisanego. A przecież mogę tak dobrać stężenia, że szybciej wydzieli mi się siarka tam, gdzie nie ogrzewam. Czyli uzupełniam mój schemat. Na przykład po 10 cm sześciennych jednomolowego roztworu. Analogiczne informacje muszę uzupełnić w przypadku kwasu solnego. Na przykład po 5 cm sześciennych jednomolowego roztworu kwasu solnego. Teraz w moim projekcie widać wyraźnie, że jedynym czynnikiem, który determinuje szybkość reakcji, jest wpływ temperatury. Będę mogła w takim razie zapisać obserwacje, które zostaną prawidłowo ocenione, ponieważ projekt był poprawny. W przypadku błędnego projektu żaden element kolejny nie jest oceniany. Obserwacja. Biało-żółty osad. Biało-żółty osad pojawia się w krótszym czasie w probówce pierwszej.
Wniosek. Wzrost temperatury powoduje wzrost szybkości reakcji. Reasumując, najważniejszy jest projekt. Musi być prawidłowy, by egzaminator miał prawo czytać jakiekolwiek kolejne polecenia odnoszące się do danego projektu doświadczenia. Aby wykazać wpływ temperatury z mojego projektu musi być widać, że jest to jedyny czynnik, który wpływa na szybkość reakcji. Dlatego stężenia i objętości pozostałych roztworów muszą być dokładnie takie same. Dziękuję i zapraszam do zadania numer 3.